Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Mówi razem ze mną czas. Ten czas ma presję na nas. Czas ma presję na nas. Jak długo? Kiedy będzie? Nawet znajomi, nawet rodziny. Kiedy now? Co ty myślisz? Kiedy będzie? Czy nie planujesz jeść? Czy kiedy jak? Czy kiedy, kiedy? Hej, Kuba, kiedy? Hej, kiedy Oskar? Kiedy? Po co? To nie jest twoje biznes, Bóg wie kiedy. A teraz my osobiste stoimy w miejscu. Boże, kiedy, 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 Boże, kiedy, Boże, kiedy, kiedy to królestwo? Boże, kiedy to manifestacja? Boże, kiedy to uzdrowienia? Bogu milczy, zostawię ciebie tak. Bo kochana, nie... Zobacz, kontynuować czytać, kontynuować czytać.
Lecz on im odpowiedział.
Jezus odpowiedział. Wojtek dzisiaj czyta jaki <laughs> ksiądz. A Bóg jest dobry, amen. <laughs> Tak, tak, idziemy naprzód, proszę. <laughs>
Nie do was należy
Tak. Teraz to jest Wojtek. Ej.
znać czasy i pory,
Słuchasz.
które Ojciec ustanowił swoją władzą.
Mhm. Jeszcze raz, nie.
Nie do was należy znać czasy i pory.
Słuchasz, kochana. Po co wy szukajcie o te czasy i pory? Dlaczego te umiera? Tylko czasy i pory. Boże, kiedy? Boże, kiedy? Boże, kiedy? Boże, kiedy? Boże, kiedy? <laughs> Kiedy? Jeszcze raz, kiedy, kiedy, kiedy? A Bóg mówi, relaksować. To nie jest twoja sprawa. To nie jest twoja sprawa, to moja sprawa. Nie do was należy ten czas, kiedy Królestwo Bożego przyjdzie, oczekuje się obietnicy. Bo wiecie, proces, kiedy my mamy oczekiwanie i czekamy, możemy mieć problem. Bo możemy czekać, jeżeli nie mamy mocy czekać, nie będzie działać. Biblia mówi, czeka z całe cierpliwością. Kto może czekać z całej cierpliwości sam? Potrzebujemy Ducha Świętego, żeby byli w stanie czekać z radością, z całej cierpliwością.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.